Chodzi tutaj o działkę, która, jak tu przewodniczący wspomniał, położona jest przy ulicy Rzeszowskiej. Ci państwo Gaweł są teraz właścicielami nieruchomości, który niegdyś był właścicielem pan Dziubek i prowadzi tam działalność gospodarczą. Obok tego tam też własnością pana Dziubka był ten budynek dawnego loku. W tej chwili tam prowadzony jest sprzedaż mebli i obok taki budynek, jak gdyby garażu, w tej chwili tam chyba prowadzona jest sprzedaż blachy dachowej. I na tym terenie tutaj, gdzie jest ten budynek loku i ten garaż tam, co sprzedają blachę, na tej części nieruchomości, które nabył pan Gaweł, planowana jest zamierzenie inwestycyjne, budowa McDonald'sa, czyli McDrive'a z parkingami wokół tego budynku. Do zagospodarowania tej nieruchomości niezbędna byłaby też działka, która jest własnością miasta i gminy o powierzchni 706 metrów. W związku z tym, że przez ten teren naszej działki przebiega dotychczas kanalizacja sanitarna, poprosiliśmy przedstawiciela McDonald'sa na spotkanie tutaj do miasta Kolbuszowej, aby wyjaśnił, jakie przedsięwzięcia i jakie po prostu tutaj my mamy warunki w tym temacie, aby można było dojść do porozumienia odnośnie sprzedaży tej działki. Na tym spotkaniu zostało ustalone, że ta sieć, która w tej chwili przebiega przez tą działkę, zostanie przebudowana, aby nie było później jak gdyby niszczenia terenu w przypadku, gdyby była jakaś awaria, i również przebudowa byłaby wodociągów i kanalizacji sanitarnej na rozdzielczą. Całość tych kosztów, bo przedstawiciel z tego McDonald'sa zażyczył sobie, ażeby przesłać mu jak gdyby kosztorys wykonania tych robót. Pracownicy z naszego referatu inwestycji przygotowali ten kosztorys. Wartość tych robót, które jest niezbędna do wykonania w przypadku zagospodarowania tego terenu, to jest 71 tysięcy złotych. Ten teren jak gdyby nabierze też nowego wyglądu, ponieważ ta działka, jak Państwo wiecie, jest obok tych nieruchomości, które w tej chwili nie zbyt ładnie wyglądają, a będą one rozburzone i wybudowany będzie budynek jak gdyby równoległy do tej drogi rzeszowskiej. Wjazd na to byłby z istniejących w tej chwili zjazdu, który jest do sprzedaży tego pawilonu meblowego i tutaj od ulicy Towarowej.